O tym, że zawodnicy klubu Tytani Wejherowo są zapracowani, nie trzeba nikogo przekonywać, bowiem już od września zaczynają rozgrywki w drugiej lidze. Mimo to poświęcili swój wolny czas i po raz kolejny zorganizowali piknik w Wejherowie. Jak zauważyli sami zawodnicy, co roku podczas tej imprezy towarzyszy im coraz więcej ludzi. Piknik z Tytanami to nie tylko zabawa i miły sposób na spędzenie wolnego czasu, to również wspaniała okazja do promowania piłki ręcznej, zwłaszcza wśród dzieci i młodzieży. A oto co w tym roku przygotowali Tytani.
Były pokazy szkoły judo z Rumi, będą pokazy Straży Pożarnej, policji. Mamy również dmuchane elementy, zjeżdżalnie, zamek do skakania, stoisko z paintballem.
Wszyscy uczestnicy pikniku świetnie się bawili. Najlepiej widać to po uśmiechniętych i radosnych twarzach dzieci i ich rodziców, którzy są zgodni. Takich imprez powinno być więcej.
Festyn jest bardzo udany, fajne atrakcje dla dzieci są przede wszystkim. No i dopisała nam pogoda, dzieciaki mają i zjeżdżalnie, i konkursy, także bardzo fajny pomysł.
Piłka ręczna w Wejherowie coraz bardziej się rozwija, co zdecydowanie zawdzięczamy Tytanom. Oby znalazły się kolejne osoby, które poprzez gry i zabawy zachęcą młodych ludzi do uprawiania sportów.